Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam gruzińską rację żywnościową, menu numer 2. Po tej stronie to niewiele się dowiemy, ale całe szczęście, że tu mamy wszystko przetłumaczone na język angielski i mamy tutaj po tej stronie wyszczególnioną całą zawartość tej racji. Racja dosyć malutka. Prawdopodobnie żołnierze potrzebują takich 3 na dobę. No dla cywila w zupełności wystarczy chyba takie dwie sztuki. Waga racji to 699 gramów, kaloryczność to 1416 kilokalorii. Taki trochę dziwny termin przydatności, bo 2 lata i 1 miesiąc, tak jak tutaj podane. No, zapakowana w taką dosyć cienką folię, taki dosyć zgrabny, mały pakuneczek. No i dokładnie co to zawiera w środku. Jak to wygląda, jak to smakuje. Tutaj otwierać, ale tutaj się nie da otwierać. Tak jak tu pokazali. No trochę dziwne. Otwieranie zrobili nad zgrzewem, a nie pod zgrzewem. No, wszystko takiego bordowego koloru. Gdzie tu jest danie główne? Kasza gryczana z wołowiną. No, po tej stronie nawet nie pokazuję, bo bardzo fajne szlaczki są. Mamy tego 220 gramów. To taka trochę mini porcyjka. Ale mamy też bezpłomieniowy podgrzewacz chemiczny, którym możemy podgrzać to danie. Ja oczywiście z tego sobie skorzystam. I oczywiście z tego też będę jadł, więc nie trzeba brudzić talerzy czy tam garnków. No a do reszty jeszcze dojdziemy.
Widelec, łyżka plastikowe, takie dosyć giętkie. Tu jeszcze mamy wykałaczkę, zwykła chusteczka i chusteczka nawilżana. W międzyczasie jeszcze przygotuję sobie herbatę. Mamy do tego cukier, jak ktoś potrzebuje. Jak ktoś nie potrzebuje, to nie dodaje. Są dwie saszetki, więc sobie wykorzystam od razu dwie. Tu też mamy w komplecie takie coś do zrobienia napoju, ewentualnie tej herbaty, bo można tutaj wlać wodę, włożyć to do bezpłomieniowego podgrzewacza chemicznego i nam ta woda się podgrzeje. No może na herbatę nie, ale już na napój tak. Z zamknięciem strunowym. No tutaj po prostu jak się wleje wodę, to zrobi się nam taki kubek i będzie to stało. Czyli coś podobnego jak jest na przykład w kanadyjskiej racji. Fajna rzecz. No w sumie taka torebka też jest w amerykańskich racjach, ale tam taka po prostu, która nie stoi, a ta będzie po nalaniu wody stała. Danie podgrzane. Sam podgrzewacz wyśmienicie działa. Zdecydowanie lepiej niż na przykład w amerykańskich racjach. Tamten to działa bardzo kiepsko. Tak to mniej więcej się przedstawia. To jest cały czas mocno gorące. Sama kasza bardzo dobra. Sporo mięsa wołowego. No widać takie duże kawałki. Dobre, chociaż słabo doprawione. Taka, powiedziałbym, mini porcyjka. Raczej nikt się takim czymś nie naje. Szkoda, że to nie ma na przykład 300 gramów, a nie tylko 220. Słabo tylko doprawione, ale ogólnie bardzo dobre. Sporo mięsa. W zestawie mamy sól, ale raczej nie będzie potrzebna. Ale mamy też ostry sos.
No nie wiem, czy akurat potrzebny jest do tego tutaj, no ale skoro jest, to wykorzystam, bo pieprzu oczywiście tutaj nie ma. Jak to będzie z tym ostrym sosem? No taki ma posmak dymny, bardzo fajny, nawet pasuje nawet do tego. Oczywiście od razu jest danie zdecydowanie lepsze pod względem smakowym. Zaraz sobie jeszcze więcej tego sosu tu dodam. Bardzo fajnie nawet pasuje i dobrze smakuje. Herbata dobra, fajna w smaku. Nie jest to na pewno jakaś lura czy coś w tym rodzaju. Raczej powiedzmy dobrej jakości herbata. No akurat mi pasuje z cukrem, więc dodałem sporo tego cukru, a każdy sobie jak potrzebuje to tyle doda. Albo jedną saszetkę, albo w ogóle. W zależności kto jak pije. Ale herbata jak najbardziej w porządku. Napój. Niestety nie jest to opisane, na ile to wody ma być. Wsypię na razie odrobinę. Zobaczymy, na ile da się to wymieszać. Najwyżej dosypię. W daniu znalazłem jeszcze trochę cebuli i to chyba było tyle, jeśli chodzi o warzywa. Za to w sosie było sporo czosnku. Taki dosyć mocno naczosnkowany. Raczej niespotykane tego typu smaki w takich sosach. Zobaczymy, czy jest tutaj tyle. Tu prawdopodobnie będzie ta cała saszetka na pół litra wody. Tak mi się wydaje. Albo to coś w rodzaju izotonika. A co tam będzie? Powiedzmy, że na około 300 ml. Chyba kiełbaska wołowa.
Z galaretką. To chyba po to jest właśnie ten widelec. Bardzo dobra. Taka mocno naczosnkowana. No. To może nie jest kiełbaska, tylko taki kawałek mięsa wołowego. Tak zrobione z galaretką. Bardzo fajne. Bardzo dobrze doprawione. Tu do tego też sobie zaraz wleję tego, bo mi zostało trochę tego sosu. Bardzo fajnie się będzie komponował z tym kawałeczkiem mięsa. Wyśmienite w smaku. Idealnie, bardzo dobrze doprawione. Jeszcze coś małego może. Rodzynki tego typu. Takie jasne, żółte, pomarańczowe, ale dobre. Na pewno nie są złe. Napój pomarańczowy. Sądzę, że to jest coś w rodzaju izotonika. Nie jest mocno słodki. Trochę to czuć słodycz, ale niezbyt dużo. Sądzę, że taka saszetka powiedzmy na 300 ml wody, raczej nie więcej. Ale ogólnie nie jest pod względem smakowym to złe. Krakersy, dwa opakowania, ale wydaje mi się, że to są dwa różne. Lekko chrupiące. Te są tak powiedzmy na słodko.
Te są nieco więcej chrupiące, te są powiedzmy tak bardziej na słono. Jedne i drugie bardzo dobre. Tutaj troszeczkę tak czuć jakby serowy posmak. Coś w tym rodzaju. Bardzo fajne. Zawsze coś do pochrupania jest. Dżem brzoskwiniowy. No chyba do tych mini krakersików. Taki mocno lejący się, słodki, ale dobry w smaku. Ser. Kurde, czemu te opakowania niezbyt dobrze się otwierają? No nie. Tu jest taki powiedzmy jeden wielki plaster takiego żółtego sera. Coś podobne do goudy, ale raczej goudą to nie można nazwać. Ale jak najbardziej jest dobry w smaku. No z takimi krakersami spokojnie można sobie takie coś zjeść. Tym bardziej, że tu jest też taki troszeczkę jakby posmak serowy. No, taki kawałek. Jeszcze coś tu mamy? Czekolada. Raczej mini czekolada. Takie dwie sztuki. Tu w ogóle jest coś opisane. A tutaj No na pewno więcej niż 50% kakao. Taka cieniutka, chrupka. Nie jest zła. No raczej powinna mieć więcej niż 50% kakao. Bardzo dobra przekąska. Szkoda, że tylko takie dwie sztuki. Mogli dodać jeszcze takie ze dwie. No tu już nie będę tego otwierał. Guma o smaku truskawkowym. I to prawie będzie koniec. W zestawie mamy jeszcze zapałeczki. Jakby były przydatne. No otworzę jeszcze tą chusteczkę. Mam całe takie upierdzielone od tego sosu. Takie trochę tłuste. Trochę też od tego sera. Mocno brudzi tak na pomarańczowo. Pewnie tam ze względu na paprykę. Jeśli chodzi o rację, to bardzo ciekawa. Bardzo świetna pod względem smakowym. Wszystko mi smakowało, co tutaj było, więc raczej nie było do czego się przyczepić. Co najwyżej do trochę skromnej ilości głównego dania. No ale te dodatkowe mięso wołowe to nadrobiło. Tam na końcu w tym mięsie było też sporo tłuszczyku, czyli z początku była galaretka, tłuszczyk na dnie, ale było to bardzo dobre, dobrze doprawione. Główne danie słabo doprawione, no ale po coś właśnie był właśnie ten sos dodany. Świetny sos i całe danie już całkiem od razu inaczej smakowało. Może trochę mało warzyw, ale całkiem sporo mięsa. Sama chusteczka bardzo dobra, dobrze nasączona, świetnie wyciera. No praktycznie nie mam do czego się przyczepić przy tej racji. No niestety, pomimo że racja ma sporo kalorii, nie jest to racja całodobowa, ale spokojnie można się tym najeść całkiem sporo na dłuższy czas. Mówię tu oczywiście o osobach, powiedzmy o cywilach, nie o żołnierzach. No szkoda, że to takie drogie. Chętnie bym sobie kupił inne menu, może by było jeszcze inne jakieś dodatki. Na pewno główne danie by było inne, no ale ze względu na cenę raczej nie skorzystam. Ale przynajmniej fajnie, że udało mi się kupić przynajmniej tą jedną sztukę. Ja polecam, jak ktoś takie ma do zdobycia, do kupienia, bo warto spróbować.
Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.